Witam Was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik sierpniowy. Ta koszula może Wam podpowiadać, jaka jest dzisiejsza tematyka. Jest dopiero pierwszy weekend sierpnia, dokładnie niedziela. Więc tytuł dzisiejszego filmiku to rośliny w moim domu, sezon 14. A sezon 14 to roślinki warzywne, które hoduję z nasionek albo kupiłem gotową sadzonkę i czekam na ich plony. Więc mam nadzieję, że dzisiejsza roślinka Wam się spodoba tak jak wczorajsza. Żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Dzisiejsza roślinka jest z tej samej rodziny co wczorajsza, więc dzisiejszą roślinką jest... Roślinko, pokaż się! To ta roślinka jest bardzo duża. I jest to pomidor zwyczajny, czy ten duży, ale to jest odmiana mix kolorów, który będziecie mieć w tytule filmiku. Zobaczcie sobie, ile jest odmian kolorów, bo to też wpływa na ich smak tych pomidorów, więc polecam sobie zobaczenia tam w opisie. A to jest właśnie cały ten pomidor zwyczajny, czyli ten duży. Tutaj jest jeden pomidorek, a drugi kryje się tutaj z tyłu, tak niepozornie. I tą roślinkę mam tak z 2 lata albo rok jakoś. Jest bardzo duża, większa niż sadzonka wczorajsza, bo pomidor koktajlowy jest mniejszy, a pomidor zwyczajny jest większy krzaczkiem i ma większe pomidory. Więc to jest po prostu pomidor, który uwielbiam, tak już wczoraj mogliście usłyszeć, tylko te są duże. Więc te też uwielbiam i często jem. Więc czekam, aż będą do zerwania. Jeśli ktoś ma takie pomidory zwyczajne, niech pisze w komentarzu. Poczekam na wasze komentarze. Jestem bardzo tego ciekawy. Oraz bardzo polecam, żeby samemu sobie wysiać. Czyli zebrać nasionka z pomidorów takich sklepowych i sobie potem wysiać, lub kupić sobie nasionka albo gotową sadzonkę. Więc mam nadzieję, że roślinka Wam się podoba w całej okazałości. Tak wygląda. Sobie ją odłożę tutaj na bok.
Więc mam nadzieję, że dzisiejszy filmik się Wam spodobał i zapraszam Was na przyszły tydzień na oglądanie reszty filmików z tematyki rośliny w moim domu, sezon 14. Bo to sezon warzywny, więc zostało mi tylko jedno. Zaprosić Was do subskrybowania mojego kanału, jeśli lubicie moją twórczość, do lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, na które czekam, do udostępnienia tego filmiku, bo jest ważne dla mnie i dla dzisiejszej roślinki, czyli pomidora zwyczajnego, tego dużego pomidora, ale miks kolorów. Więc zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć.